Witam wszystkich. Zapisuję ten krótki filmik o projekcie Stars, Superstars. Stars Community Net strona się nazywa i powstał ten projekt, był zarejestrowany 11 miesięcy temu. Bardzo szybko nabiera tempa, dlatego że takich projektów prawie nie ma w internecie z takimi marketingami i żeby na jednym projekcie była taka ilość marketingu. W danej chwili, w obecnej chwili jest 6 marketingów i do końca lutego ma powstać jeszcze jeden marketing, czyli będzie 7 marketingów, później będzie jeszcze Stars Online. No, karta drogowa jest bardzo dobra i na długi czas, czyli ja na razie opowiem tylko o jednym marketingu i trochę pokażę gabinet, jak to wygląda. U góry to jest, przepraszam za takie tłumaczenie tego, bo to jest Chrome tłumaczył. Może z czasem będzie tłumaczone jeszcze w języku polskim, na różne języki będzie tłumaczona strona. Pierwsza wkładka to jest mój kurator. Tu można zobaczyć, tu jest bot Telegram. Trzeba do niego wstąpić, bo on będzie opowiadał wam, jak ktoś będzie się do was rejestrował, jak będzie przychodzić kasa, jak będziecie wypłacać kasę, wszystko będzie wam opowiadał bot. Dalej obszar osobisty to jest wasz gabinet. Tutaj widać, ile u was jest w chwili obecnej na bilansie. To jest saldo tranzytowe, to jak ktoś wam przekaże kasę albo wy komuś przekazujecie kasę, to na te tranzytowe saldo wstępuje ta kasa. Z tego konta, z tej tranzytowego konta można kupić akurat te matryce i to wszystko reszta. Można z tego i z tego, no z tego wypłacać nie da się, ale wypłaca się tylko z tego konta. Dalej co my tu mamy? Ile partnerów mamy, tu się tam pokazuje jaki ilość partnerów osobisto zaproszonych i ilość partnerów aktywowanych. Dalej tu jest zarobiona kasa na tym koncie, tu na dole jest też to wszystko ST to jest 1 ST to jest 1 rubel. Złotówki przeliczyć nie będzie, to sobie przeliczycie przez internet. To jest 206 tysięcy, ja już zarobiłem na tym jednym koncie. Tak, dalej co ja chciałem pokazać. Jak wpłacić tu można, od razu powiem jak tu, od czego zacząć. W ustawieniach najpierw trzeba ustawić, tu jest taka wkładka u góry po środku jest zmień hasło finansowe. 6 cyferek, tu będzie dwa miejsca do wprowadzenia, jeden raz i drugi raz, 6 cyferek i przyciskamy zapomnieć.
I wtedy trzeba gdzieś to hasło zapisać, bo bez tego hasła nie da się nie wypłacić kasy, nie przekazać partnerom. Tak, dalej zachodzimy u finanse. Uzupełnić tu najlepiej przez konto Payeer. Jest takie, myślę, że wszyscy mają takie, wiedzą, co to takie i da się jego założyć, to nie problem. Wybieramy, tu jest dla wypłaty na Payeer. Można na kartę, ale to przez free kasy, to tam procent na wypłatę za dużo idzie. O tu, żeby kupić, to najpierw chcemy płacić, wpłacamy najpierw na Payeer, żeby na Payeer była kasa. Wpisujemy jakąś kwotę, na przykład 100 albo 1000 rubli i dalej po kolei potwierdź i już tam po instrukcji tam już będę wiedzieć, co dalej trzeba robić. Kiedy już kasa będzie na koncie, wchodzimy w obszar na tym koncie, wy od razu jak tylko płacicie, w tym miejscu będę wiedzieć, że u was jest tu kaska. Dalej wchodzimy, na razie dla początku zrobimy, wchodzimy w super gwiazdy, to najprostszy taki marketing. Matryca jest bardzo prosta. W internecie naprawdę nie ma takich matryc, żeby od razu 100% szło wam na wypłatę. Nie komuś, nie kurator, nie adminu, nie projekt, nikomu, a od razu wam. 100%. Przychodzi jedna, tu jest na przykład ja, przyszła ta osoba, ja otrzymałem 100 rubli. Przyszła druga osoba, ja znowu otrzymałem 100 rubli. Przyszła trzecia osoba, ja znowu otrzymałem 100 rubli. Czyli z trzech osób ja otrzymałem 300%, 300 rubli. Przychodzi następna osoba, u mnie robi się reinvest, kasa idzie mojemu kuratorowi do góry, to jest czyli taki pasem spadek z dołu, nie z góry, a z dołu do góry. Kuratorowi idzie taki pasywny dochód niby i u mnie się otwiera następna taka sama matryca z pustymi miejscami i tak w kółko ja mogę do nieskończoności mogę to robić. Widać tu, że ile już mam, 12 razy już mnie to kółko przeszło. Znowu to będzie tak, jeszcze jedno miejsce zostało, czwarte, znowu robię takie kółko i tak dalej. Dalej tu zamykamy. Następna matryczka, aha, chciałem powiedzieć jeszcze, jak u Was kupiono tylko za 100 rubli, to, czyli ta matryca, a następnej matrycy na przykład za 300 nie ma tej, Kupionej, to na drugim kółku pierwszy idzie od razu 300% wam, a następny system będzie odkładał, żeby tak jak wy już zarobiliście 300%, to następny raz z tych trzech miejsc będzie odkładano na kupowanie następnej matrycy. Czyli matrycy za to będzie jeden raz, czyli matryca za 300 będzie kupiona i też pierwszych z tej matrycy, pierwsze trzy osoby dają wam po 300 rubli, wy macie 900 rublów. Ta czwarte miejsce daje reinvest, czyli się zamyka tam, otwiera się nowa matryca, kasa idzie do góry kuratorowi, a wy wam się otwiera nowa matryca i na drugim kółku, jak nie ma otwartej matrycy za następnej, trzeciej matrycy, jak u was nie ma otwartej, u mnie jest otwarta, to wtedy będzie też odkładane z drugiego razu, jak wy zarobicie, to na drugi raz będzie odkładano, żeby kupić, system będzie odkładał, żeby kupić wam następną matrycę. I tak, żeby się nie przerywało zarabiania i u was, i u waszych partnerów, to system zrobiony tak, żeby kosztem zarobionych pieniędzy u was już otwierały się po kolei następne matryczki. To w tym jak kupować, chciałem pokazać, jak kupować, czyli jak otworzycie, u mnie już tu kupiona, może zejdziemy dalej, żeby pokazał, no to wciskacie tam 1, 2, 3, 4, na przykład ja wcisnę 5, bo u mnie tam już kupione, o, i tu będę kupić, kup. Teraz ja mogę kupić, ale ja czekam, dopóki system mnie sam to przekupi, bo u mnie już się tam trochę nazbierało. U was na każdym poziomie będę kup. Jak tylko wy kupicie, wyskoczy takie okno, potwierdzić i u was tu się zaświeci, już będę podświetlany to, co wy, jak włożycie swoje foto, to będzie wasze foto, a nie, to będę prosto podświetlany, że tu u was jest otwarta matryczka. I tak wchodzicie po kolei, jak chcecie wejść na 100, na 300, na 900, to wchodzicie na każdą tą i bo tu jeszcze jest kometa, to wam na razie tego nie potrzebne. I wciskacie, że kup i tak dalej, i tak dalej. I tak na każdym poziomie wy możecie kupić. Możecie kupić od razu wszystkie matryce, no to nie ma potrzeby, to najlepiej to wchodzić na trzy matryce. Ja sam tak wchodziłem i tak wszystkim swoim radzę, bo wtedy partnery, które będą wchodzić za wami, nie obejdą was kasa, bo jak wy wejdziecie na 100 rubli, a ktoś się zorientuje szybciej i mu się spodoba ta matryca i powie, czemu ja mam ze 100 rublów się bawić, ja wejdę na 1000, na 1300. To wy otrzymacie 100 rublów, a tych 300 i 900 otrzyma wasz kurator.
Partner od was nie odejdzie, po prostu w następnym tym on znowu będzie pod wami, ale tą kasę, którą wy mogliście by zarobić, to wy już nie otrzymacie. No na następnym kółku to on znowu będzie pod wami, czyli tutaj jest referalne takie te, że partner od was nie może pójść do kogoś innego, przeskoczyć was, czyli w inny sposób ominąć was. Dalej to wszystko ja na razie nie będę pokazywał, to zrobię w następnych filmach. Myślę, że ja to wszystko pokazałem. To, co potrzebne dla startu. I to byłoby na tyle. Wszystkiego najlepszego.